Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam prostego Siemensa A pięćdziesiąt dwa. Telefonik jest bardzo naprawdę prosty, nie posiada tutaj nawet klawiszy jakichkolwiek bocznych. Na tylnej ściance widzimy tylko napis Siemens marki. U samej góry widzimy, tu jest otwór na naszą smycz i na samym dole port ładowania standardowy dla tych pierwszych Siemensów. I tutaj takie mini otwory, otwory są, dwie dziureczki, to są dziureczki na nasz mikrofon. I tak on się mniej więcej prezentuje. Tutaj na przodzie, na przedniej ściance obudowy widzimy model tego telefonu A pięćdziesiąt dwa i u samej góry oczywiście głośniczek od rozmów. Akurat z tym modelem mam bardzo miłe wspomnienia. Telefonik został wyprodukowany w dwa tysiące trzecim roku i posiada już siedemnaście lat. Jeszcze rok i osiągnie pełnoletność. I zobaczymy sobie pod klapką baterii, bateria Siemens. Zobaczymy dokładny jej opis. I jak widzimy, posiada siedemset miliamperogodzin i została wyprodukowana w Chinach. Takie siedemset miliamperogodzin wystarczało w tym czasie, dlatego że jak widzimy, telefon posiada mały wyświetlacz o małych rozmiarach i posiad-, nie posiada kolorowego wyświetlacza, więc spokojnie taki telefonik wytrzymał dość długi okres czasu. I tu widzimy pod nalepką e-mail Siemens A pięćdziesiąt dwa. I oczywiście kod seryjny, najważniejsza sprawa. I został wyprodukowany w Chinach. No szczerze mówiąc, to myślałem, że Siemensy produ-, produkowane były w Niemczech. Być może akurat ten, nie ten egemplarz. I teraz sobie telefonik uruchomimy i sprawdzimy jego wszystkie funkcje, jego dzwonki. Co ciekawe, przy pierwszym uruchomieniu telefon pokazuje nam potwierdź, potwierdź włączenie telefonu. Oczywiście wybieramy tak i ustaw czas i datę od razu. My sobie oczywiście nie dajemy. I jak słyszeliście, taki dźwięk pikający kilkukrotnie. W bardzo szybkim tempie nasz telefon wyszukuje nam sieć. I tu widzimy, są dwie kreski zasięgowe. I właśnie dzięki temu, dzięki temu, że telefon nam piknie, wiemy, że właśnie odnalazł nam zasięg. I sobie wchodzimy teraz w menu. I menu w tym telefoniku jest bardzo proste. Zobaczcie sobie wiadomości, wejdziemy sobie w nowy S M S. Telefon, co ciekawe, posiada słownik T dziewięć. Zobaczcie, Damian.
Bardzo fajna opcja oczywiście w telefonach klasycznych. I wychodzimy sobie naszą tutaj, naszym klawiszem zakończenia słuchawki. Następnie mamy historię połączeń, książka telefoniczna, budzik, dodatki i tu mamy w dodatkach kalkulator, gierki. Pokażę Wam fajne gierki, jakie w tym czasie były na Siemensa. Strike Attack, zobaczymy, jakie to jest gierka. I tutaj chodziliśmy sobie, zobaczcie, ludkiem, który budował tutaj nasze pustaki. Oczywiście musieliśmy tutaj uważać na nasze pustaczki, które, o widzicie, jakby mnie teraz w tej chwili uderzyło, żeby po prostu nas nie zmiażdżyło. My sobie po prostu wychodziliśmy i budowaliśmy co chcieliśmy. Kiedyś to naprawdę były bardzo ciekawe gierki, nawet tej najniższej jakości, bez koloru, fajne, logiczne dla umysłu. Teraz takie robią już totalnie badziewne, może wciągające, ale niestety nic nie uczące. I teraz sobie wyjdziemy z tej gierki i zobaczycie jeszcze kolejną gierkę, też logiczną. I zobaczcie, w tej gierce chodzi o to, by natrafić sobie na zajączka. Każdy tutaj okrąg, który jest narysowany, jak widzicie w grze, odpowiada każdej liczbie klawiatury funkcyjnej. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. I gdzie się pojawi zajączek, tam wciskamy nasz klawisz. I zobaczcie, jak trafimy sobie zajączka, to zajączek nam się tutaj jakby pokazuje taką minkę, jakby został uderzony, no i chowa się po prostu. Bardzo fajna, zręczna gierka. Bardzo szybko uczyła korzystania i pisania szybkiego na, tak, na tego typu telefonach w T dziewięć. Taka sobie gierka. No i tutaj już koniec naszej gry. Tu jest określony czas i tu widzimy, pokazuje nam, ile zbiliśmy misiów, ile króliczków, nasze tempo i nasze punkty. Naprawdę bardzo fajna gra, może bardzo prosta, ale powiem Wam szczerze, że wciąga. Chodzi też głównie o nasz tutaj refleks.
I my sobie wychodzimy z tych gierek. Tu jeszcze mamy ustawienia naszych gierek, dźwięki, podświetlenie i wibracje. Możemy sobie ustawić. Tu jeszcze mamy, mamy moje obrazki, moje animacje, moje dźwięki i usługi Orange. My teraz sobie przechodzimy do dzwonków i posłuchamy oryginalne dzwonki, tutaj jakie dograł nam, dograła nam marka Siemens. Tutaj będą te dźwięki.
No i tyle, jeśli chodzi o dźwięki. Dźwięki ma dość proste i też wpadają w ucho, nawet taki Siemens A pięćdziesiąt dwa z dwa tysiące trzeciego roku. I przechodzimy sobie dalej, tu mamy profile i nasze ustawienia. Ustawiamy sobie język, ustawiamy wyświetlacz, wygaszacz, zegar, zabezpieczenia, sieć. No i tyle, jeśli chodzi o tutaj menu tego telefonu. I teraz sobie przejdziemy do demontażu i montażu tego telefoniku. I ściągamy tutaj tylną klapkę, bateryjkę wyciągamy. Wyciągamy naszą tutaj kartę SIM. I teraz podwadzamy tą naszą tutaj przednią całą płytę, ale tutaj raczej chyba ręcznie się uda. Jak nie, to podwadzimy sobie tutaj otwierakiem. Spróbujemy ręcznie. Tutaj od samej góry. Zobaczcie sobie. No i udało się. Odkładamy sobie na bok i teraz odkręcimy tutaj nasze jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą i szóstą śrubkę. Są to śrubki oczywiście gwiazdkowe. Odkręcamy sobie wszystkie. I jeszcze mamy po drugiej stronie u samej góry. I teraz sobie podwadzamy. Ale może wcześniej tutaj wysypiemy wszystkie nasze śrubki, by nam tutaj nie przeszkadzały. Tu jest jeszcze jedna, która nam nie chce za bardzo wyskoczyć. O, już nam wyskoczyła, fajnie. To teraz wyciągamy te wszystkie nasze bebeszki z naszego korpusu i tu widzimy, że mamy, możemy wymienić sobie naszą antenę zasięgu. Odklejamy sobie ją całą. Tu jest nasz mikrofonik i nasza wibracja. A tutaj na płycie głównej widzimy, że możemy jeszcze sobie tutaj wyciągnąć naszą ramkę. Ta ramka tutaj jest dość mocno przymocowana.
Tutaj nam blokuje. Jak widzicie, tutaj jest przyklejone po całej długości. Zobaczcie sobie. Tu jest przyklejone po całej długości klejem w membranie i z tą właśnie płytką, więc ale my sobie tutaj podwadzimy tutaj w tym miejscu ramkę i to powinno teraz to wyskoczyć. O, i widzicie, nasza ramka już została tutaj prawidłowo wyciągnięta. Tu jest taka specjalna jeszcze blokada u samej góry. Tutaj później ją tak wsuniemy. E, I sobie jeszcze tutaj spróbujemy dobrać się do naszego tutaj wyświetlacza. Też spróbujemy tutaj naszą ramkę ściągnąć. I zobaczcie, odklejamy sobie całość. O. I teraz już mamy naszą gołą, całą płytę główną. Dziełem Nokii, Sony Ericssonów, Siemensów, Motorola i innych ciekawych modeli klasycznych. Więcej informacji odnośnie tego modelu, tego telefonu zobaczcie sobie pod tym filmem. Cześć!